Ja, Natan i Kamera Boy kontra dziewczyny zarabiające minimum sześćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie.
No tak zarabiam około czterech, pięciu, sześciu dych miesięcznie. Na czysto, co nie? Po podatkach, po wszystkim.
I, i co robisz, że to zarabiasz?
Dziewczyny, które sprzedają swoje zdjęcia, bieliznę oraz filmy, mają dużo do powiedzenia, ale również dużo do skontrowania. Po pewnym czasie ofensywy ze strony Natana, Kamera Boy zmienił stronę
Patrz, i znowu bierzemy drinka w tym samym momencie, nie?
i stał się cookboyem na usługach dziewczyn z branży. Bajerka, nie ma tematów tabu.
Pa, pani Suko. Yy,
Coraz bardziej skracasz te nazwy. Wcześniej było e-suka, teraz jest suka.
pani, powiedziałem Suko, z kulturą.
A, no to dobra.
Tutaj kulturalna debata jest. Ty masz mężczyznę jakiegoś?
Przepraszam, ale akurat bym wolała tego tematu w tym podcaście nie prezentować.
Mhm.
Ale inne pytanko.
To inaczej, inaczej zadam pytanie w takim razie.
No. Tak. No.
Czy ty chciałabyś mieć w przyszłości męża oraz dzieci?
Tak, oczywiście. Będę na pewno miała męża i na pewno będę miała dzieci. Ja w ogóle uwielbiam dzieci. I bardzo chciałabym mieć
Myślę, że większość się na to ogląda i twoją twórczość w internecie.
dzieci?
Tak.
No, mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że...
Normalni ludzie moim zdaniem to nie oglądają.
Słucham?
Mówię, że normalni ludzie, zdrowi ludzie nie oglądają moim zdaniem, tylko znajdują sobie partnerkę.
Oglądają.
No, albo wstrzymują się, jeżeli są tak przegrani, że nie potrafią tego znaleźć.
Ale wiesz, no...
Bo normalne, normalne...
No to jest tylko twoja opinia. Ona nie jest poparta żadnymi badaniami czy statystykami. To jest twoja opinia, więc ja nie...
Nie no, a two, twoja jest poparta badaniami jak najbardziej.
E, ale no, no widzisz, ani...
Że normalni, normalni ludzie oglądają amateur i inne różne fetysze w internetach.
No dobrze, no to jest twoja opinia.
International.
Widzisz, ani ty nie masz tutaj żadnych statystyk przed sobą, ani ja nie mam żadnych, no więc...
Ludzie przez, tak, ludzie przez takie filmy potem yy, wstydzą, wstydzą się uprawiać seks przez takie filmy, bo uprawiają seks, dojdą w dwie minuty i potem już nigdy nie będą uprawiać, przepraszam, będą się zawsze wstydzić uprawiać seks, bo na filmach przecież yy, oni nawet nie chcą dochodzić i dochodzą wtedy, kiedy chcą, a ja nie potrafię. I raz w życiu yy, uprawiał seks i potem już będzie się wspierał, wstydził i nic z tego nie będzie.
A wiesz, co ona powiedziała?
Nie jest tak. <laughs> Jakby no...
Wiesz, co ona powiedziała?
A, jak tak nie...
I interpretacja!
Wie, wie, wiesz, co ona powiedziała?
Jak tak, jak, jak, jak
Interpretacja słów!
Poczekaj, bo
tak, jak tak
Patrz.
chcę, żeby
nie jest, to
No,
odpowiedział.
luz.
no.
Defensor.
Ona powiedziała, że jakby miała córkę, to by jak najszybciej w branżę.
Ale ja chyba żartowałam.
Wyobrażasz? A, to był joke.
Taki backstabber.
No, ja w ogóle myślałam, ja myślałam, ja myślałam, że to od
Ja pierdolę.
To wytłumacz.
razu widać, że to był żart, no bo tak, no bo ja jak to powiedziałam, ja jak to powiedziałam, to od razu w ogóle wybuchłam śmiechem i my sobie wtedy z dziewczynami robiłyśmy takie różne żarciki, tam jeszcze mocniejsze szło.
Ja tego nie
Oczywiście,
Ale, ale okej,
odebrałem.
oczywiście był to żart.
będziesz miała yy, dzie- dzieci, będziesz miała męża, będziesz wtedy w branży dalej, czy nie?
No.
Wiesz co, ja w ogóle całe życie zmieniam jakieś y, zawody. Ja y, w ogóle interesuję...
Że raz A, raz blowjob.
Nie, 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 absolutnie.
Okej.
To zupełnie inne branże i ja na tym na pewno nie kończę.
Okej.
Ja mam jeszcze inne pomysły na siebie i ja się bardzo szybko nudzę w życiu i naprawdę jestem tą osobą, która musi zmieniać pracę i zawody cały czas. Więc teraz robię to. Wcześniej w ogóle zajmowałam się i prezenterstwem, byłam też modelką, byłam nawet aktorką przez moment. E, Więc miałam dużo jakichś takich różnych fajnych naprawdę doświadczeń.
A w jakim filmie grałaś jako aktorka?
Słucham?
W jakim filmie grałaś jako aktorka?
No na przykład grałam w Pętli Patryka Vegi, to jest moja największa rola. I tam miałam bardzo fajną...
Ambitnie. Do, dobry, mocny film Patryka Vegi.
Gratuluję, gratuluję.
No ja, słuchajcie...
Marzenie spełnione, zaliczone, odhaczone.
A, a oglądałeś?
Tak.
No dobra, czy oglądałeś, czy nie? Jakby to, to nie ma nic do tematu, ale dla mnie osobiście było to właśnie...
Lubię, jak przeklinasz. Pasuje, pasu, pasuje to do kobiety.
Było to piękne doświadczenie, bo ja, ja aktorstwo w ogóle kocham najbardziej i, i żałuję bardzo, że...
Przeklinaj częściej, przeklinaj częściej. Przeklinaj częściej.
Kurwa! Kurwa!
O ty odpierdalaj, kurwa boy.
<laughs>
Kamera boy, to się przerażasz mnie.
Dobra.
Nie, ale...
No.
Y...
No dobra, zadam ci standardowe pytanie. Już od,
Czemu cię przerażam? Bo co? Bo, bo sobie z koleżanką gadam?
Jesteś zakochany.
odbie, odbiega, odbiegając od,
Co?
Dobra,
dziesięć minut się
W
muszę się tutaj
odkochałeś
dziesięć minut się
wyprostować.
od
odkochałem, tak?
odbieg, od, odbiegając od tego,
Nikity.
No.
Tak to widać.
odbiegając totalnie od tego, yy, będziesz miała dzieci,
Uuu, no dobrze.
Mhm.
już obojętnie czy będziesz, czy, była, czy byłaś w tej branży i męża.
No.
Jak wytłumaczysz dziecku, że, że mama była p***owana?
O Jezu, straszne, ale wiesz, że twoja mama też była p***owana i dlatego jesteś na świecie?
Tak, tylko nie patrzyły na to miliony osób.
No dobrze, no nie patrzyły, no ale no i co z tego? A niektóre osoby, które chcą na to patrzeć i świetnie się z tym czują, no to to patrzą. <laughs> No, nie no, spoko, jakby nie rozumiem, co masz na myśli.
Mocne.
No, jakby może bardziej konkretnie zadaj pytanie.
Chyba chodzi mu o to, że...
No.
Przychodzi, przychodzi ci, przychodzi ci licealista. Bo jakim cudem się nie dowiedział?
Mhm.
Wiek szesnaście lat wtedy, kiedy już trochę już zaczęło interesować się.
Mhm.
No i mówi, mamo, widziałem, jak tata wsadza ci w dupę. Pokazywali mi to koledzy. Jak s**ać się na twarz. Jak gryzie ci cycki na ciebie sika.
Nie, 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 ogólnie nigdy nie robię takich rzeczy, nigdy tego nie robiłam, nawet, nawet prywatnie.
Okej, przepraszam, po, po prostu wsadza, wsadza ci do tyłka, mamo.
Dobrze. No.
Widziałem pół, pół godziny ten materiał, oglądałem od deski do deski. Pluję na ciebie, spuszcza się na two...
No ale znowu mówisz takie rzeczy, że pluję na ciebie, czyli jakiś taki z, z elementami poniżenia.
Prze...
Ja czegoś takiego nie nagrywam. Jeżeli... Y, więc już skończ opis tego.
A, bo ty się szanujesz.
Jakby dobra, widziałem, mamo, film, że tata cię No i co? Jakby przecież jest to...
Nie, on opisuje proces.
No?
Wsadza ci p***a tutaj.
No.
Ty, mam, ty mamusiu, krzyczysz na tym filmie.
Czyli, a teraz opisujesz jakby z pamięci filmy, które oglądałeś porno w swoim życiu?
Nie, stere, stere, stereotypowy s***, nawet jak, po, jak pokazują w jakichś filmach pełnometrażowych.
Ale czy to są... To jest dla... To jest dla ciebie stereotypowy, co pokazują w filmach pełnometrażowych, gdzie sikają i plują na siebie?
Znaczy ja tak robię w normalnym.
Aha, a przed chwilą mówiłeś, że coś tam, że normalny jest jakiś taki zupełnie coś tam inny niż na filmach, a teraz, a teraz mówisz, że na filmach się sika i pluje i to dla ciebie jest normalny seks.
Oczywiście.
Co ty w ogóle...
No właśnie, co ty... Napij się, napij się, napij się.
Zdrowie.
Ile zarabia gwiazda porno?
Ja nie wiem, ile zarabiają inni. Ja uważam ogólnie, że bardzo dużo osób...
Patrz, i znowu bierzemy drinka w tym samym momencie, nie?
What the fuck?
To jest chyba, mi- chyba miłość to jest.
No dawaj. <laughs> Tak, no, zajebiście. W...
Ale to jeszcze zanim przejdziemy do tego tematu, no to tutaj akurat fajna sytuacja wyniknęła, bo muszę cię sprzedać, jestem w tym dobry.
Ale drugi raz, stary, taka sytuacja, no. Drugi raz. Tak.
<laughs>
O.
<laughs> Kolega lubi takie rzeczy robić.
Eee, no ty po stracie Nikity widziałem, że tutaj wcześniej za kulisami zaczynasz podchodzić do dziewczyn, jakieś gaduszki.
Rozmawialiśmy, no, z każdą pojedynczo.
No i też wiem, że ci się dziewczyny podobają.
Nie no, są ładne. A tobie się podobają?
Czyli, znaczy, bo chodzi mi o to, że jeszcze wczoraj nagrywaliśmy podcast, w którym tęskniłeś za Nikitą.
Mhm. Hmm.
Tęsknisz za Nikitą?
Tęsknię, no. Tęsknię cały czas, niezmiennie k***a tak samo.
Znaczy ja wiem, że ja wiem, że w-, czujesz duży ból, nie? Bo widzę też, że gdzieś tam wzrusza cię to. A dzisiaj, no po-, sam powiedz, Natan.
Tak. Ale słuchajcie, ale <clears throat>
Powiem ci tak. Cie, cie...
Je-, jest to mocne.
słuchajcie.
Powiem ci tak.
<clears throat> Ale czekaj, daj mi odpowiedzieć.
Płakałeś za Nikitą, a dzisiaj ostra mielarnia
A dzisiaj po prostu...
<laughs> Mielarnia w...
już się zaczyna.
Powiem ci tak, cieszy mnie, że tak szybko zapomniałeś, to po pierwsze. A po drugie, a po, a po drugie, fajnie, że szukasz w tym samym
Szacunek.
Gdybyś był bliżej, to byśmy zbili pionę.
targecie. Do, fajnie, fa, fajnie, że szukasz w tym samym targecie po prostu ludzi.
Kur... Czekaj, ja pierdolę.
Trochę może wyższym jakościowo.
Dobra, wczoraj...
Uważacie, uważasz, że jesteś wyższa jakościowo od Nikity Magic, Magical?
<clears throat>
Tak, uważam.
Poczekaj, bo nie, jakby...
Uważasz?
No.
A dlaczego z ciekawości?
Z wielu względów.
Ej, nie odpowiedziałem na pytanie.
To na, przy, na, przykład, na przykład z jakiego?
Co? Jeszcze raz, bo nie słyszałam.
Na przykład z jakiego, jeżeli z wielu względów? Czy, w czym jesteś lepsza od Nikity Magical?
Uważam, że jestem bardziej atrakcyjna dla mężczyzn. Na przykład.
To jest kwestia indywidualna, natomiast chciałem powiedzieć, chciałem tylko dopowiedzieć, że wczoraj był podcast, który nagrywaliśmy w męskim gronie i to też doszło wtedy do sytuacji w takiej, <laughs> że no jakby doszło do...
Tak, ale mówię tylko swoje zdanie.
Wczoraj płakałeś, że cię zostawiła Nikita, a dzisiaj podbijasz do gwiazd.
Tak, ale... Nie, do tego nie podbijam, aczkolwiek...
No.
Ja nie jestem gwiazdą.
A mogłabyś być?
Współczuję.
A mogłabyś być?
Chyba nie.
Czemu?
Nadajesz się.
Wiem, że się nadaje, ale nie chciałabym być chyba.
Czemu? Wymień chociaż trzy jakieś
Bo się, bo myślę, bo się
Mam wrażenie, że to trochę...
takie...
szanujesz?
Tak, bo się szanuję. Nie, żartuję. Oczywiście, że, <laughs> że to nie jest ta kwestia.
Ona żartuje, że się szanuje, wiesz o co chodzi?
Nie, no uważam, że się szanuję.
Dziewczyny lubią żarty, cały czas żartują.
Uważam, że się szanuję, ale uważam, że to nie jest jakby już content.
No to żart. To cały czas żarty, nie?
Dla mnie jest to za mocne, źle bym się w tym czuła. Niech każdy robi co chce, ale myślę, że to już jest trochę za dużo.
A jaki masz, jaki masz content u siebie?
No ja robię OnlyFansa. Mm.
Nie, nie, nie chodzi o to. No w takim razie.
No nie nagrywam z facetem w ogóle, tylko jak już to solo, zdjęcia i tak dalej.
Okej.
E, więc to jest ta taka strefa, którą chcę zachować dla siebie.
A sprzedawałeś kiedyś bieliznę?
A wiesz co, zdarzyło mi się kilka razy, ale faceci są obecnie takimi gołodupcami niektórzy, że...
A, a jak to wygląda? To wygląda tak, że ziomek pisze na przykład do ciebie, że chciałby powąchać twoje badole
Wiesz co...
No tak to wygląda. I akurat, i
i kupuje za sześć stówek?
No, ogól...
akurat tego nie popieram, bo jak byłem z Nikitą w związku, to ani jednego, ani, ani razu nie sprzedaliśmy.
No nie, za sześć za więcej sprzedawałam. No to gratuluję.
Rekordowa kwota za itemek.
No.
Rekordowa kwota za itemek.
Wiesz co, ja sprzedałam tylko kilka razy. E, to było chyba z tysiąc czterysta złotych za majtki.
Szacunek.
Coś takiego, ale to tak jak mówię, to były...
Nie, no właśnie to masakra z tymi facetami, że nie mają więcej siana.
No. Co? No masakra, no.
Ja bym dał, ja bym dał więcej.
Tak? Mogę ci sprzedać.
A ja w ogóle nie propsuję czegoś takiego.
Zabiorę cię do
Nie
Ale to jest
kasyna za pięć tysięcy.
propsuję.
Mogę ci...
mega dużo.
Nie, mogę ci sprzedać.
No to jedziemy do kasyna dzisiaj.
<laughs>
Ej, ale to jest...
To ja już bym wolał grać w kasyna, niż kupywać majtki od y, laski z pansa, nie? Serio.
I uważasz, że na przykład ten ziomek, który to
Wow. <laughs>
No tak, no
kupuje, na
Zaimponowałeś mi teraz.
tak, no.
przykład... Jak, jak wygląda ten proces? Jak myślisz? W sensie, jak on wykorzystuje te majtki? On je bierze do ro- rąk i zaczyna na przykład konia?
No pewnie.
Albo jak to wygląda?
No na przykład, albo wącha, albo myślę, że sobie też je może ubierać i tak dalej.
O.
Ja myślę, że tych kombinacji jest wiele.
O.
Tak szczerze, ja chyba nie chcę tego trochę takiego backgroundu znać.
<laughs> Tak jakby mu jakaś idea weszła do głowy.
Okej.
Ale tak jak mówię, to było jakby wcześniej, później już się w sumie tym nie interesowałam takimi propozycjami, bo tak jak mówię, jak niektórzy proponowali śmieszne pieniądze, to stwierdziłam, że ale już w ogóle nie będę tego sprzedawała.
Ja jestem po prostu ciekawy, czy ten ziomek
No i dobrze. Szanujesz się.
No tak.
wkłada sobie na przykład te majtki do nosa i zaczyna...
No albo sobie na wkłada na przykład i te...
Albo odzuje się majtkami i wiąże, wiąże na, na supeł.
Nie wiem, nie widzia, nie wi... Na przykład, <laughs> ale nie widziałam tego, więc się nie wypowiem.
Ja uwa- ale, ale, co, ale co jest z tym ale
Aż taki, k***a, wiesz, taki jest mocno i f***, nie?
dziwnego? Co jest z tym nienormalnego?
Może ziomek majtki wykorzystuje jako pompkę do fiuta.
A ty tak też robisz, Natan?
Ja, ja uważam, że to jest jak normalnie, jak najbardziej normalne.
Tak? Też tak robiłeś kiedyś?
Tak. Nie robiłem, bo nie miałem odwagi.
Mhm. Mhm, rozumiem, no.
Nie miałem odwagi, ale uważam, że to jest jak, jak najbardziej normalne.
No dobra, a ty sprzedawałeś majtki?
Ja powiem tak, jeden raz właśnie w życiu sprzedałam <laughs> i to był taki mój stały, stały fan um, i on jest z innego kraju europejskiego i sprzedałam je za tysiąc euro i, i po prostu wysłałam, ale on jakby mm, no nie był
I... Okej.
To widać, widać, że nie Polak, skoro tysiąc euro.
jakimś takim <laughs> no, <laughs> no i jeszcze on nie był jakiś taki, wiecie, on się jakby wstydzi, on nie jest takim zboczeńcem, takim, że a nosi dwa dni czy coś, tak jak, <laughs> tylko jakby nie miał żadnych wymagań, bo on to jest taki wstydliwy chłopak trochę.
Czyli mogłabyś mu wysłać y, zwykłe nowe majtki wyprane w Perwolu.
No właśnie ja trochę tak zrobiłam, bo ja się ogólnie jakichś takich, em, ale to tak chłopaki coś szepczą sobie do uszu.
Nie, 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 to Natan tak technicznie bardziej.
Dobra, okej, dobra.
Okej.
Technicznie bardziej.
E, no i ja zrobiłam tak, że nagrałam mu jeszcze dodatkowo, nie prosił o to, ale chciałam też jakby, żeby jakby miał coś fajnego. Także nagrałam jeszcze dodatkowo taki filmik, jak je zakładam i pakuję mu do tej paczuszki i w sumie, i w sumie miałam
To akurat fajne.
To spoko, no.
je, no i miałam je na sobie tylko właśnie przez...
To jest fajne, też bym chciał dostać taki filmik.
Świąteczny prezent.
No.
No tak.
To było na święta właśnie, tak, to było...
A, a może Boxdel!
Wiemy, bo mamy tu...
Boxdel! Boxdel! Przyznaj się, że do ciebie to było wysyłane, nie?
Wa- właśnie chodzi mi o to, że ostatnio pokazywałeś mi zdjęcie jakiejś paczki na święta.
No i co?
No i tam...
Nie no, przyznaj się, że to byłeś ty.
Ale przyjął, przyznaj, że przyjąłbyś prezencik taki.
Tysiąc euro. Nie. Filmik bym przyjął.
Ej, dobra, bo ja chcę, ja, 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 ja chcę poznać bardziej dziewczynę.
Zaczekajcie, bo ja mam jeszcze taką ogólnie... His- to nie jest historia, ale to jest coś takiego p***go, ale was to pewnie obrzydzi, nie wiem, czy w ogóle wy to ten, ale jak jesteśmy, ale jak jesteśmy w temacie tego, co faceci kupują, to to jest tak obleśne, że nikt o tym nie mówi i nikt o tym nie chce mówić i, i w ogóle pewnie będziecie w ogóle zawiedzeni, że ja o tym powiem, ale już dobra powiem, nie? Ale ogólnie w polskim...
Ja na przykład, ej, ej, szczerze, ej, szczerze, ej, szczerze,
Dobra, powiem to, take pan.
Co? Co, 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 co?
szczerze, szczerze podoba mi się bardzo, że przeklinasz, bo ja lubię kobiety,
Co?
Tak?
które przeklinają. No to pokazuje ich si siłę, charakter i to jest kobie- dla mnie to jest kobieca i to jest siła, charakter, no.
A. Tak? Tak? A ja właśnie czasem potem jak siebie słucham, no to tak sobie myślę, kurczę, jak źle to wyglądało, że nie?
N
No ale dobra, ale dzięki.
Nie, właśnie...
nie, akurat to jest atrakcyjne, jak kobieta przeklina.
Ja, ja, mam, ja mam wrażenie, że Natan ci specjalnie propsuje, żebyś mu więcej powiedziała o sobie.
Tak? No. Możliwe, bardzo możliwe.
Nie dawaj się tak plątać w jej grę, kurwa.
Ja, ja myślę, że on wygląda, <laughs> on wygląda na takiego manipulanta troszkę.
On ma, on ma coś z głową, kurwa. Zrób se, zrób se drugi tatuaż jeszcze, z drugiej strony.
<laughs> A co ty, odbicie lustrzane chciałeś zobaczyć?
Stay idiot se, kurwa, zrób.
To spójrz w lustro.
Żebyś nie zapomniał, że jesteś debilem.
A ty, k***a, debile wcale nie jesteś, ty.
Ale...
Grużowe k***a, włosy mamy jakieś k***a te.
Ale nie mam...
Ja
Nie no, luz, stary, ale z więzienia
Ej, ale
Nie no, lustro.
wyszedłeś?
kamera boy z każdym drinem zbliża się do tego, żeby p***ć agencję.
Do czego?
To jest tak, to jest taki ziomek.
No.
No.
No jesteś mocny, stary, to jesteś mocny, bo...
Ale dajcie, da, dajcie suce dokończyć.
Ale nie, musimy to powiedzieć, musimy, musimy to
A, a suce dokończyć.
No da, dobra, dobra.
powiedzieć. Ka
Słuchajcie, czy wiecie...
Nie, no poczekaj, niech powie, poczekaj, bo chcę mieć...
No.
Kamera boy ogólnie, no jakby to jest publiczne info, nie? No zresztą gadaliśmy o tym ostatnio. Prowadziłeś Nikitę, w sensie jej O F A i tak